Kochani, a kuku. Taka niespodzianka dzisiaj. Poczekam na Was. Wyjdziemy sobie troszeczkę na słońce. Ja Wam, może nie, lepiej będzie, ale pokażę Wam park. Dawno mnie tu nie było, nie robiłam nagrania. O, tutaj ja jestem bardziej w cieniu, ale tam widzicie, jak pięknie wygląda park niedaleko mnie. Jest ktoś, jeszcze nikogo nie ma. Poczekamy sobie. O, tutaj hortensje, krzaki hortensji. Poczekamy. Dla większości z Was takie zaskoczenie. No, ja poczekam. Kto się śpieszy do Bożenki? O! Widzę, już mam jedną osobę na oczku. Dajcie znać, czy mnie słychać. Czy widać, słychać? To jest zaproszenie na live, ale chcę parę słów powiedzieć też, wspomnieć Wam. Tylko jedna osoba, 4 już, fajnie. Dajcie znać na czacie. Dajcie znać na czacie, kto jest. Jeszcze poczekam troszkę. Jeszcze poczekam. Mamy minutkę. Idzie druga minutka. Zobaczcie, dzisiaj typowo widoczny w Polsce umiarkowany klimat. Słuchajcie, ani gorąco, ani zimno, chociaż w słońcu to grzeje dosyć. Ale jest dosyć dużo chmur. Pokażę Wam troszkę niebo. Dajcie znać na czacie. O, pokażę Wam niebo. Nie wiem, jak widać, bo mi się odbija. O, widać chyba. Takie mamy niebo w Katowicach. O, 2 lajki. Bardzo mi miło za lajki. Wiecie, że poprzez lajki zwiększamy zasięg. Ja sobie wejdę tutaj na trawę. Pokażę Wam kwiatuszki tutaj. Zobaczcie. To są te, co kiedyś pokazywałam. One były wsadzone dopiero, a teraz są już takie fajne, duże. Jest kolorowo. O, tu jeszcze Wam pokażę taki duży klomb na środku. 7 osób. O! Weber Max, tak. Witam pani Różowa Gorąca, tak? Pineska, Akuku, Kasia. No, fajnie. Słuchajcie, dzisiaj będzie live.
Tak, to się wykluło dosyć późno. To będzie wywiad. Ja wam więcej nic nie mówię, kto z kim, o czym. Dowiecie się o tym o godzinie 18 dzisiaj. Ale tak pomyślałam, w tytuł o Monia, tak, tytuł, pójdę do cienia, bo jednak słońce grzeje, świeci i nie widać. Słuchajcie, chyba sobie na ławce <laughs> usiądę. I usiądę sobie na ławce, bo tutaj mam taki fajny cień. Zobaczcie, takie o, dosyć duże drzewa. I ja sobie usiądę tu, gdzie siedziałam wcześniej. Jest mało ludzi. No i porozmawiamy sobie troszkę. Dziewczyny, piszcie, jakby co. Słuchajcie, bo tak w tytule jest, że ptaki, które urodziły się w niewoli, myślą, że latanie w klatce to choroba. I podobnie sytuacja wygląda z ludźmi, którzy tkwią w sekcie też od urodzenia, a czasami, tak jak ja byłam 30 lat, to świat, który nam, słuchajcie, przedstawiali, że jest taki demoniczny i zły, że zginiesz, gdzie pójdziesz, to się przecież przewija. Ale tak pomyślałam w kontekście tego wywiadu, wiecie, że ostatnio tak myślałam ze znajomą, że wyjście z sekty o profilu narcystycznym stricte powinniśmy postrzegać jako żałobę. To jest rodzaj żałoby. To tak jakbyście rozstali się po związku narcystycznym i trzeba to, słuchajcie, wejść w to, nawet jak się źle czujecie, bo docierają do mnie informacje, że coraz więcej osób jest wybudzonych w zborach, coraz więcej wychodzi. Świadczy o tym liczba nawet na kongresie tutaj w Katowicach, słuchajcie, niecałe 5000 było w niedzielę, gdzie bywało za moich czasów ponad 8, czy w granicach 8, ponad 8. I teraz tak, zobaczcie, jak uwalniacie się z tej korporacji albo planujecie to zrobić, to powiem wam z własnego doświadczenia, chociaż ja nigdy wcześniej nie czytałam tak zwanych odstępczych stron, nic nie wiedziałam. I to jest proces, bo tak naprawdę musicie zmierzyć się ze ścianą i na następny dzień jesteście jak po wojnie, bo wszyscy odpływają, odsuwają się od was. I tak to wygląda. Dlatego nie jednej osobie właśnie, nie jedna osoba może mieć problem z napisaniem listu, z odejściem na ich warunkach, tak, bo podobno pisanie listu to też odejście na ich warunkach, ja nie wiedziałam, mnie taka intuicja przyszła, intuicja mi to właściwie podsunęła, ale słuchajcie, to jest rodzaj żałoby i tak wrócę do tego, że na następny dzień, ja zresztą o tym na nagraniach mówię, Patrzcie, powiadomienia mi przychodzą <laughs> i mnie wybijają. Ale to też rodzaj żałoby, słuchajcie, to tak jak tracicie kogoś bliskiego, nie macie ochoty na nic, nie macie ochoty sprzątać, nie macie ochoty czegoś robić, musicie się do pewnych rzeczy zmuszać. To powiem Wam z własnego doświadczenia, że trzeba to odpuścić, wejść w te emocje. Też docierają do mnie informacje, bo ostatnio właśnie były takie deszczowe pogody, słuchajcie, i nie znaczy, że ja jestem taka twarda i też się nie popłaczę, że u mnie emocje też mają wpływ. Słuchajcie, najgorzej jest gmerać w pamięci. Jak zaczynamy gmerać w pamięci, to pojawiają się właśnie te nieproszone emocje, ale jeśli się pojawią, to dobrze w nie wejść, słuchajcie, wypłakać, ale mieć świadomość tego, że nie jesteście tymi emocjami. Jak będziecie patrzeć z perspektywy już obserwatora, to będzie Wam łatwiej. Łatwiej wstać z kolan, otrząsnąć je, słuchajcie, założyć koronę i zasuwać dalej, dziewczyny i chłopaki. I tak to wygląda. I na jednym z kanałów wywiad jest z Agnieszką Gruszczyńską i ona też mówi o zamknięciu za sobą drzwi od strony, słuchajcie, psychologa, jak to wygląda. I często jeśli te drzwi są niedomknięte, my nie możemy też pójść naprzód. I powiem Wam tak, zachęcam Was do tego kroku, zachęcam Was, ja mam profil na Facebooku, ja mam grupę na WhatsApp, co niektórzy też o tym wiedzą. Zachęcam Was jednak do takiego radykalnego podejścia do tej kwestii, dlatego że to też ma kluczowy wpływ na to, jak Wy będziecie później funkcjonować, bo zobaczcie, jak ja bym była Pimą, nie mogłabym prowadzić, nie mogłabym nagrywać, nie mogłabym mieć kanału, tak? Ja mam tak zwaną już czystą kartę, chociaż u nich mam zasyfioną totalnie, <laughs> słuchajcie, zasyfioną totalnie. A jeszcze jak patrzą na mnie, no to wiecie, jaki idzie przekaz, że odstępcy chorują umysłowo, tak? Ale tak wracając do emocji, ja w tym tygodniu byłam u Zuzi. Wiecie, że nawet będąc u niej, po prostu musiałam się opanować, bo chciało mi się płakać. Dokładnie tak to wygląda. Ale chcę Wam uświadomić to, że nawet jak ja tu nagrywam, daję Wam powera do życia, to my jesteśmy, słuchajcie, tylko człowiekiem. Nasza dusza jest w ludzkiej skórze tutaj, w takim awatarze i musimy się zmierzyć z tego typu sytuacjami, które tutaj się pojawiają w naszym życiu. I jeśli chodzi właśnie o opuszczenie tej korporacji, słuchajcie, To co powiedziałam wcześniej, zatrzaśnięcie drzwi powoduje pójście do przodu, bo tak tkwicie jedną nogą, słuchajcie, w innym miejscu całkowicie. I to jest to, co ja chyba kiedyś mówiłam, bo jeśli dajemy w jakimś stopniu energię, mamy wpływ na tego egregora, ale ja wiem, że decyzja zależy od każdego z Was, ale ja to kieruję do osób, które się wahają przed dokonaniem, słuchajcie, takiego radykalnego cięcia. Bo wiecie, jak sytuacja wygląda, jeśli macie problemy w ciele, jeśli nie umiecie sobie poradzić z tym, co się dzieje w waszym życiu, to być może jest to wynikiem tego, że nie zatrzasnęliście za sobą drzwi. Dzisiaj będzie wywiad z osobą, która ostatnio dosyć dużo opuszcza tą korporację religijną, z osobą, którą znam. Zobaczycie ją na streamie, tak jak mnie, tak jak w wywiadzie z Kasią. Będziecie mieć okazję ją widzieć w drugim oknie i ona opowie też o swoich odczuciach, o tym, co się u niej działo wcześniej w życiu, jak na przykład czuje się teraz, jak to wygląda. To też jest proces, słuchajcie, bo jeśli opuszczamy korporację, to my się zmieniamy. Tak naprawdę, wiecie co, to jest tak, jeśli wy się zmieniacie, to zmienia się otoczenie wokół was, a najczęściej jest to otoczenie tej sekty, tej grupy destrukcyjnej, podcinające skrzydła. I jak wy się zmieniacie, zmieniają się ludzie wokół was. I nie znaczy, żeby się nad tym, słuchajcie, to przeżywać i umartwiać. Ja wiem, że kwestia dzieci, rodziny, tak jak moja trójka dzieci, tam jest wnuczka i synowa, i szwagierka z mężem jeszcze, to chociaż najbardziej mi zależy na dzieciach, ale ja wiem, że one się wybudzają, bo słuchajcie, to jest od momentu wyjścia matki już mają Saigon w głowie, prawda? Tak to wygląda i teraz już decyzja indywidualnie wasza, co wy zrobicie, ale jeśli czujecie, że utknęliście, że tkwicie w jakimś miejscu, nie możecie ruszyć do przodu, macie pewne plany, ale czujecie wewnętrznie jakąś blokadę, to w tym momencie może być właśnie to zatrzaśnięcie za sobą drzwi. I to takie, słuchajcie, porządne. Nie znaczy, że to ma być na ich warunkach, bo ja na przykład nie wiedziałam nawet o pisaniu listu, nic. Ja zrobiłam to na własnych warunkach, pisząc list, ale nic nie wiedziałam o kulisach tej firmy deweloperskiej, słuchajcie. Jeszcze coś chcę Wam powiedzieć. W kontekście Biblii mamy 12 minut ponad, no taka mała pogadanka będzie dzisiaj. Jak byłam u mamy, dzwonił do mnie pewien człowiek z Warszawy. Rozmawiałam z nim dosyć długo, no jakiś tam, nie pamiętam przedział czasu. I mu wspomniałam, bo trafił na mój kanał, pan Dariusz. Właściwie to przeszliśmy na ty. I powiedziałam mu, że ta srebrzanka, ta srebrna Biblia została, że zostało zmienionych w niej ponad 900 wersetów. Wiecie, co ja wtedy usłyszałam? Ja tego jeszcze na kanale nie mówiłam podczas live'u, a mogłam, tylko mi umknęło. On mi powiedział, słuchaj, ty nie czytaj nawet tysiąclatki, bo tam zostało zmienionych 33 tysiące wersetów. Wyobrażacie to sobie? 33 tysiące wersetów w tysiąclatce zmienione. I to jest fachowiec, który analizuje, czyta i bodajże zna Grekę. Także to jest specjalista w tej dziedzinie. I zobaczcie, a sami wiecie, że Srebrzankę przetłumaczono z wersji angielskiej. To jak to się ma do wiarygodności oryginału, tak? To taka mała sugestia z mojej strony. I jeszcze chciałam Wam wspomnieć o czymś. Nie wiem, czy odpalcie sobie na internecie Talmud żydowski. Wczoraj rozmawiałam, wczoraj czy przedwczoraj rozmawiałam z dziewczyną z Warszawy. Chyba przedwczoraj. Zacytowała mi kilka fragmentów i obydwie, to znaczy ja też jestem tego zdania, że Biblia została skonstruowana do kontroli ludzkości przez pewną grupę. Jak przejrzycie sobie Talmud, to będziecie wiedzieć, o czym mówię. Nie chcę tu głośno, <laughs> słuchajcie, sami wyciągniecie wnioski. Zachęcam, taka mała praca domowa. Kto chce podrążyć, to zachęcam. Pewne treści z Talmudu przejrzyjcie, przeczytajcie, da wam dużo do myślenia. To może na tyle. Ja nie czytam Biblii, jest dużo przekazów z fizyki kwantowej, ale ona została potwornie zmanipulowana. Nie wiemy, ile jest w tym prawdy. Momencik, tutaj patrzę. O, Picz Kowalska, hej, czekając na pierogi weszłam się przywitać. Bardzo miło. I Tibor, spisek Spisek kabalistów i masonów. Tak. No. Tak, ale zachęcam innych, którzy oglądają. Mamy 17 osób na oczku. Mogą podrążyć ten temat. Dlatego, wiecie, no, gdyby tak samo ta sekta mówiła tylko o negatywnych rzeczach, nie akceptowała palenia, picia, niemoralności, tak jak uważa, że większość religii to akceptuje, a sami wiemy, co oni robią, to nie różniłaby się niczym od innych religii. I podobnie w Biblii muszą być pewne, słuchajcie, dobre rzeczy, żeby bo człowiek myśli, ma rozum, racjonalne myślenie, jest w stanie też podejmować odpowiednie decyzje i przeanalizować to, ale to też zależy, słuchajcie, na ile jesteśmy przyblokowani. Czy są osoby, które się urodziły w tej korpo, czy nie. Jest wybudzanie z tego systemu religijnego, w ogóle tego systemu teraz, w którym żyjemy. Też dowiedziałam się od dziewczyny w Stanach Zjednoczonych. W Stanach Zjednoczonych mówi się o trzech najgorszych sektach. Ona ma kontakt z kimś. Trzy najgorsze sekty. Wiecie jakie? Scjentolodzy, Mormoni i Świadkowie. To są trzy najgorsze sekty. Ja nigdy się nie spodziewałam, słuchajcie, <laughs> przed wyjściem, że ja w czymś takim gniłam. I zobaczcie, jak oni są w stanie przyciągnąć ludzi. To samo jest z Biblią. Jeśli chodzi o Biblię, to ona została tak spreparowana, zapisana, ale to już, słuchajcie, to są moje wnioski. Każdy ma prawo do swoich opinii, swojej decyzji. Ja po prostu przez to, że mam kontakt z różnymi osobami i jest ten pan, który do mnie dzwonił, on mi mówił, że na YouTube można znaleźć go, wbić rozmowy z Dariuszem. Więc możecie sobie pogrzebać i myślę, że znajdziecie. Ale to był człowiek naprawdę, powiem wam, kompetentny w tej dziedzinie. I jak ja się dowiedziałam, że 33 tysiące wersetów w tysiąclatce zostało sfabrykowanych, no to to wszystko o tyłek wytrzeć. Słuchajcie, po co czytać, tak? A powiem wam, że intuicja, nasza intuicja nigdy nas nie zawodzi. Jak jesteśmy w stanie mentalnie sczytać energię drugiej osoby, to jak się przy niej czujemy, czy coś nas blokuje, co jest na rzeczy. I zobaczcie teraz na tych wózkach, do tych wózków nikt kompletnie nie podchodzi. Ja tam nawet nie idę, czy oni stoją, czy nie. W czwartki stoją tutaj na AWF-ie, we wtorki to chyba tradycyjnie tam w kierunku Ligoty. Ale wiecie co, nie podchodzę po prostu. Ja się nawet nie patrzę, bo osoby, i to też zwracam się do osób, które wyszły już z korpo, Ja na początku mówiłam dzień dobry, bo słuchajcie, no chciałam być grzeczna, tak też w domu zostałam wychowana. Pewne wartości mi wpojono. Ale jeśli ktoś traktuje cię jak powietrze, jak zgniłe jajo, za przeproszeniem, jak gnój na polu, chociaż gnój ma swoją wartość, słuchajcie. O, driverek. Widzisz, zapomniałam ci, bo się nagrywałam dzisiaj, chyba się nagrywałam, miałam ci dać znać, że live'a odpalę, tylko nie wiedziałam o której. O, i a psik jeszcze, patrzcie, i mnie wybiło. Spojrzę w komentarze i mnie wybija, no. Coś miałam powiedzieć i chyba, że mi ktoś przypomni. Trochę spóźniony, no. Ale to jest takie, zobaczcie, ja będę kończyć, to będę kończyć, <laughs> bo mam prawie 20 minut, taka zapowiedź live'u. Myślę, że będziecie ciekawi. Będzie wcześniej i myślę, że live'y będę robić ogólnie wcześniej. Tak zrobimy przeskok na godzinę 18. Też się wybieram do mamy. Więc słuchajcie, na ile to możliwe, to dzisiaj będzie live. Tak uzgodniłam z tym byłym świadkiem, że dzisiaj będzie, że wyraził zgodę na wywiad. A ja wiem, że wywiady cieszą się, słuchajcie, popularnością. Każdy lubi posłuchać. Uczyć się też z czyjegoś doświadczenia też jest dobrze, aczkolwiek, słuchajcie, nie ma to jak uczyć się na własnych błędach. To jest właśnie kwintesencja, uczyć się na własnych błędach, bo jeśli pojawiają się w waszym życiu, powielają pewne sytuacje, to wy nie przerobiliście pewnej lekcji. I życie będzie wam dowalać w postaci innych, które znowu gdzieś, innych osób, które będą wam to próbowały uświadamiać, bo świat jest, ludzie dla nas są lustrem, szczególnie z tego bliższego otoczenia. O, Monia, piękny kapelusik z kwiatkami. O, i Ola, Ola nareszcie, no bo nie, słuchajcie, ja mam inny kapelusz, zobaczcie, to jest ten inny, ale ja sobie go przybrałam takimi kwiatuszkami, zobaczcie. A dlaczego nie, słuchajcie? Będąc w korpo, przypuszczam, że nie miałabym odwagi go założyć. Nie miałabym go odwagi założyć, słuchajcie, bo byłaby, jak to oni mówią, ekstrawagancja. A najważniejsze, słuchajcie, to żyć w zgodzie z własną duszą, w zgodzie ze sobą, do czego Was serdecznie zachęcam. W takim razie, kochani, nie będę przedłużać. Widzimy się dzisiaj o 18:00. O, i Baron. Widzimy się dzisiaj o 18:00. Zapraszam.
I do zobaczyska, słuchajcie. I tradycyjnie słuchajcie, tradycyjnie ja torebkę sobie poprawię, słuchajcie. O, widzicie teraz kapelusik widać, no. Ale ja dzisiaj tak fioletowo-różowo-czarno, o, pokażę wam. O, widać? Widać, no. I spódniczka, sukienka oczywiście nieświadkowska, dziewczyny i chłopaki, nieświadkowska. A świadkowie, którzy to oglądają, słuchajcie, budźcie się, budźcie się i zatrzaśnijcie porządnie za sobą drzwi, bo sekta się sypie. Jest totalny upadek, słuchajcie, wody Babilonu odpływają. Trzymajcie się. W takim razie, momencik, zerknę, sukienka nie moherowa, <laughs> nie, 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 nie moherowa. Dokładnie dlaczego nie warto żyć, a kapelusz nic złego nikomu nie robi. Tak, tylko że w sekcie właśnie, gdyby on był może z samą szarfą, słuchajcie, z tym to mógłby być, ale tyle kwiatków, słuchajcie, wątpię, żeby to, albo tyle bransoletek na ręce, na jednej, drugiej, 10 wisiorków na szyi. To tak, do miłego, do zobaczyska i słuchajcie, tradycyjnie pokażę wam jeszcze tutaj, o, ale mnie nie widać, zobaczcie, co niektórzy nie widzieli. Pięknie, ja jestem tutaj blisko ulicy Mikołowskiej. W takim razie do zobaczenia o 18:00. I tak, szczęśliwego popołudnia, wieczoru, nocy albo poranka. I widzimy się dzisiaj. Na razie, buziaki, pa, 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 pa.